No i tak, hejka siemka, witam wszystkich. drugiego września, poniedziałek, samo południe. Flaming pozdrawia prosto z lasu. W tym miejscu rozpoczęła się akcja Czy pomożecie? Był taki odcinek, no i pomogliście, a więc czas na podsumowanie całej akcji z Bartusiem. Będzie kilka etapów, no nie ma to jak właśnie spacer po lesie, a więc dzisiaj nie jest odcinek ze sprzątania, tylko z podsumowania, ale oczywiście jakiś tam patrol zrobimy sobie. No i co? No lecimy po kolei. Chcę Wam oczywiście szczegółowo opowiedzieć, jak to wyglądało, jak to wszystko przebiegło, także jestem mega zadowolony. Dobrze, lecimy ze spacerkiem, lecimy z odcinkiem. Na wstępie oczywiście w imieniu rodziców Bartusia, w imieniu Bartusia, w, w moim imieniu bardzo dziękuję wszystkim z całego serca za to, co żeście zrobili, za każdą tutaj, na, za każdy najmniejszy gest, za każdy największy, normalnie wszystko się przydało, normalnie taka moc jest, jestem bardzo zadowolony, a więc jeszcze raz dziękuję. No i tak, od czegoś trzeba zacząć. Oczywiście cała akcja zaczęła się od pierwszego etapu, a więc od licytacji, od, od, od odcinka z licytacją towaru, który zamierzałem właśnie sprzedać poprzez, poprzez licytację, tak, tak żeby zasilać, zasilić tutaj właśnie zakup leków dla Bartusia. No i nie myślałem, że się spotkam z takim mega odzewem. Zaraz na, natychmiast, że tak powiem, po emisji odcinka już były pierwsze kontakty ze mną, dużo osób poprzez inne osoby szukały ze mną kontaktu, że było to niesamowite, na, naprawdę e, cały ten etap z tą, z tą licytacją, z, ze spisywaniem tych osób, potem z wysyłaniem. E, niektóre osoby przekazywały dalej na, na licytację, no bo nie chciały <laughs> kupować, tylko dalej. No także pochłonęło mi to trochę pracy, dużo mi to zajęło. Musiałbym mieć chyba jakiś sztab ludzi, ale, ale mega, mega doświadczenie. No i tak, co do właśnie e, akcji z licytacją wyrobu, ca, ca, całego tego tematu, no to chciałem gorąco podziękować po kolei, jadąc tutaj, Krzysztofowi z Domaszowic. Wielkie dzięki, Krzysztof. Radek z Giżycka. Pozdro, Radek. Jak Fiat będzie jeździł, wpadaj na przejażdżkę. Eee, Grzegorz z Warszawy. Wielkie dzięki, Grzegorz. Sylwan <laughs> z Sandomierza. A więc pozdrowienia te, też dla Jacoba Julaya. Beata z Piastowa. No Beatka tutaj zrobiła mega robotę. Jeszcze mnie odwiedziła na Targu Staroci, ale przejdziemy jeszcze do, do, do Targu Staroci. E, a więc jeszcze potem był Draco, pozdro serdeczny Draco. Asia z Wejherowa. Wielkie dzięki, Asiu. Też świetna, miła rozmowa. Od Asi jeszcze były paczki, ale o tym jeszcze będzie.
Gałgan tu się też e, dużo przyczynił właśnie przy licytacji. Zlicytował kubek, przekazał go dalej. Super Gałganie, wielkie dzięki. Bastek Recykling, wielkie dzięki Bastek za udział w licytacji. Kanał Tu i Tam w obiektywie, a więc Marcin M B, wielkie, wielkie dzięki. Dalej Wojtek Czyste Giery, też tutaj licytował lampkę karbidową, z tego co pamiętam. Krzysiek Pociągowo też tutaj licytował. Sobiesław z Rybnika, wielkie dzięki so, Sobiesław. No i Ewa z Gdańska. To tyle właśnie chodzi o ten etap z licytacją. Dziękuję Wam, tym, tym wszystkim osobom, które właśnie wymieniłem. Na, na, naprawdę przyczyniliście się do zebrania dużej kwoty. I uwaga, tą kwotą było sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt złotych. Tak, sam nie wierzyłem, że tak to idzie. Taka kwota wyszła z licytacji. Normalnie mega <laughs> byłem zas-, zaskoczony. Tak więc bardzo, bardzo Wam dziękuję. No przerosło to moje oczekiwania. O, a tu jest takie miejsce. Chciałem właśnie iść tutaj w lewą stronę skręcić. Tu już jakieś śmieciory leżą. No ale nie o tym, będzie tu trzeba kiedyś przyjść. No i co, no kolejny, kolejny etap to było co? Było przygotowanie właśnie do targu staroci. No i tutaj też na, naprawdę tyle się działo, tyle się wydarzyło, <laughs> że e, paczki za, zaczęły spływać z, z tym, z towarem na targ staroci. E, odzew był niesamowity, nawet jeszcze po tej akcji jeszcze niektóre osoby chciały wysłać, no ale no już <laughs> musiałem z tego zrezygnować, no bo jak, no bo już, no już całe auto pękało w szwach, było naprawdę bardzo dużo, dużo to towaru. No i co do targu staroci. No i co do targu staroci, no to tak, mam też ściągę, bo do wszystkich muszę mieć. Chciałem gorąco podziękować tu oczywiście tak Arturowi z Kaniowa, bo tutaj część swojego utargu przez, przeznaczył. Wiel, wielkie dzięki. Marcin z Tychów, wielkie dzięki. Mariusz z Tychów, wielkie dzięki. Krzychu Pociągowo, bo też tam stoisko jego dzieciaki miały, a więc pozdrowienia dla Leny, dla Olafa, oczywiście dla Krzysztofa, bo Krzysztof też potem jeszcze swoją cegiełkę dołożył w ogóle na tym targu staroci. Wielkie, wielkie dzięki. No, domowy kasta wpadł oczywiście pod, po toporek, bo toporek mu się spodobał z tej bastkowej paczki. Patrzcie, taki tutaj las. E, oczywiście no, domowy kasta odwiedził mnie właśnie z Zosią, z Julią, z Moniką, no i z Patrykiem, z przebojowym młodym chłopakiem, także było bardzo, bardzo sympatycznie. E, Targ Staroci. Justyna i Dawid właśnie o, oczywiście wcześniej przekazali jeszcze przed targiem staroci Taki syfon i sprzedał się za, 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 za tą kwotę, o której mówili, tak więc wielkie, wielkie dzięki dla Was. Potem jeszcze w sobotę wieczorem, że tak powiem w nocy, tuż przed samym wyjazdem, jeszcze Justyna z Dawidem tutaj podjechali do mnie, no bo są z Tychów. Jeszcze mi tutaj dorzucili towaru na targ staroci. Passat już pękał w szwach, ale jeszcze żeśmy tam dopchali. Tak więc wielkie, wielkie dzięki dla Was. Co tu jeszcze? Bogusław Bołdys, tak, Boguś, wielkie dzięki. Boguś też tutaj mi podwiózł e, e, takie talerze orbisowskie. Mega to ciężkie, umył to wszystko, normalnie, normalnie jesteście niesamowici, normalnie nie, niesamowici, także Boguś też jeszcze mnie odwiedził na, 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 na targu staroci. No także się działo normalnie cały czas coś ciekawego. E, co do tematu targu staroci, no to właśnie na targ staroci też jeszcze e, paczki przyszły właśnie od Bastka Re-, Recykling, a więc wielkie dzięki Bastek. Asia z Wejherowa przy, przy, przysłała dwie paczuchy. Beata z Piastowa przysłała jeszcze, jeszcze paczkę. I Piątas właśnie, Marcin, Marcin Piątas też tutaj przysłał pat-, paczuchę z asortymentem. Dużo, dużo rzeczy z tych waszych paczek się sprzedało. No i to też taką zrobiło w sumie fajną kwotę. Bo tam na odcinku chyba było bodajże podsumowanie dziewięćset. Ale jeszcze po tym, po zakończeniu jeszcze parę rzeczy się sprzedało, także Targ Staroci dorzucił do puli tysiąc złotych. Równiutki tysiączek, także całą tą kwotę e, przeznaczyłem oczywiście dla Bartusia. Ale patrzcie, ciekawe miejsce. Jestem tutaj pierwszy raz w tym lesie. Idę przed siebie, idę ścieżką. Jest fajnie. Ale to wygląda. Co do targu staroci, no to wiadomo, było ciasto. Pani Flamingowa mi tutaj dużo pomogła. Dziewczyny ciasto przy, przygotowały. Bardzo dużo, dużo osób mnie odwiedziło, widzów, e, których widziałem <laughs> pierwszy raz. Na targu staroci oczywiście właśnie była jeszcze Beatka z Piastowa. No nie chciała się pokazać, ale no Beatka tutaj zlicytowała, że tak powiem, najdroższy kubek. <laughs> Normalnie jesteś mega. I, i co? No i, i fajna, świetna roz, rozmowa jeszcze oczywiście. Propos rozmów, no to właśnie bardzo było dużo rozmów telefonicznych, nie? Z wami, z, wi, z, z widzami. I właśnie tutaj i, i z Asią, i z, Ma, z Marcinem Piątasem, także no bardzo, bardzo dużo osób. Ten kontakt na, naprawdę tele, telefoniczny. Każdy chciał pogadać, ja z każdym też chciałem pogadać. Także naprawdę dla mnie to mega, mega doświadczenie ten targ staroci. No i chyba w temacie targu staroci chyba już wszystko powiedziałem. Muszę sobie jeszcze pomyśleć, może mi się coś, coś przypomni. Oczywiście mam to pozapisywane na karteczkach, sporo ściąg. No ale wiadomo, nie wszystko idzie spamiętać. Gdzie ja jestem? Tak, tam jest jakieś auto. Aha, to jest wieża. Taką tutaj drogę odkryłem na, na skróty, no Flaming. Co się dzieje? Dobrze, lecimy z kolejnym etapem.
Aha, no i sporo było kontaktów w temacie właśnie pomocy przy organizacji leku, w poszu-, w poszukiwaniu, w poszukiwaniu właśnie te, te, tego leku. E, a więc tu gorąco dziękuję też Teni, raz, dwa, trzy. Wielkie, wielkie dzięki za kontakt, za zainteresowanie, za zaangażowanie. E, Lechu jeden dziewięć osiem dwa też tam wyszukał taką specjalną stronę do poszukiwania leku. Także, e, dużo osób się właśnie zaangażowało w takim temacie. Też nie nadążałem też z odpisywaniem na, na niektóre wiadomości, z odzwanianiem, no bo mówiąc tak krótko, e, jak już miałem jakiś temat rozwiązany, no, no to szliśmy tą drogą, nie? Już nie było nawet czasu właśnie odzwaniać do innych osób, żeby już nie, nie szukały, tylko a tam <laughs> kolejne wiadomości przychodziły. No i to było niesamowite, także, e, te osoby, które z mojej strony nie otrzymały żadnej odpowiedzi, no to no przepraszam, ale musicie mnie, mnie zrozumieć, że no tego było naprawdę bardzo dużo. <laughs> Musiałbym mieć jakiś tutaj sztab naprawdę ludzi. Także podziwiam w ogóle te osoby, które nieraz takie duże akcje organizują i no, no poświęca to dużo czasu, energii, emocji, nerwów. No ale adrenalina to jest taka jakby w tym najlepszym wydaniu, w tym, w tym wszystkim, że się robi coś dobrego. Dobrze, przechodzimy do tematu Metaleo. No kolejnym etapem właśnie było to, że wszystkie moje kolorki, wszystkie metale sprzedaję. Także się wzięli na odcinku, wszystko poszło łącznie z puszkami, z flamingówkami, z puszkami z lasu. Wszystko poszło do Metaleo. Dało to kwotę trzysta osiemnaście złotych i dziesięć groszy. Tak więc to też właśnie zasiliło, e, całą pulę, e, dla Bartusia. E, kolejny etap no to był sprzedaż złomu, tak? No nie udało mi się z tym złomem po-, pojechać, no ale tak wi-, widzieliście, zrobiłem sobie podsumowanie. sto trzydzieści kilo, e, w zaokrągleniu, oczywiście w zaokrągleniu po złotówce, a więc sto trzydzieści złotych wpadło do puli. No już tam były komentarze, że u niektórych jest złom po siedemdziesiąt, po osiemdziesiąt groszy. No ja policzyłem po złotówce, no i, no i tak to po-, policzyłem i tak to dałem. No także, e, o, patrzcie, leży flaminguwa. Nic, no trzeba przyjść na spacerek do tego lasu, bo ja dzisiaj oczywiście bez żadnej torby, bez rękawic, tylko ze ściągami. Jestem w takim oto miejscu. Tam coś jest, można iść tam. Można iść tam. Tu wiem, gdzie wyjdę. A tu się spodziewam, gdzie wyjdę. Więc idę tutaj, zobaczę, co to będzie. Najwyżej wrócę. Temat złomowy, no to przejdziemy zaraz do tematu YouTube'owego. Tutaj raczej są tyły, że tak powiem, ogródków działkowych. Kiedyś może tu byłem za <laughs> młodzieńczych lat, ale warto sobie odświeżyć tematy.
Także tam jakiś domek jest. No w fajnym miejscu ktoś ma działkę. Dobrze, ale nie o tym. E, YouTube. No oczywiście było też tam, że e, kolejna kwota oczywiście zasili to, co z YouTube'a wpadnie z reklam. Wiadomo, tak tam ci, co siedzą w tych tematykach, w statystykach, no to ten okres wakacyjny, no to nie ma takiej oglądalności, tych wpływów nie ma duży, du-, dużo, no ale e, zawsze coś, zawsze parę groszy. Udało się przekroczyć kwotę do wypłaty, tak więc jest bardzo dobrze. E, było widać znaczący, że tak powiem, pik, tik w statystykach od momentu, gdy powiedziałem o tym, że e, pieniążki za reklamę też tutaj zasilą tą kwotę, bo przybyło. No, ta kwota się tam zwiększała z dnia na dzień, było widać, że ten przychód za, re-, za reklamę jest całkiem spory. Aha, tak to wygląda. No w fajnym miejscu ktoś ma ogródek działkowy. W ogóle super fajny las. No i wygląda na to, że to jest porządeczek. Dobrze, będziemy wracać. I co do YouTube'a, no to tak, oczywiście, mm, e, tak jak mówiłem też, e, wspierający też tu się przy, przyczynili. Powiedział, że wsparcie też tutaj zasili tą kwotę. No i tutaj od razu do wsparcia ruszył i do działania też Marcin Piątas. Wielkie dzięki za wspieranie mojego kanału, tam do, do, że tak powiem, do nagabywanie, bo też tam się meldował właśnie, że ogląda reklamy, oglądajcie reklamy. E, tutaj z tymi reklamami to też e, Krzychu z Landu, bardzo dużo odcinków. E, tam, tam żeś się meldował. No i wiele, wiele, wiele osób, tylko też to, co zapamiętałem, zapamiętałem, także z góry też przepraszam. No i oczywiście dziękuję wspierającym kanał Flaming Recykling. Jest to dwanaście osób, a więc Piątas, Marcinka Końs, Siedzi w Miedzi, Mariusz Pan, Goliat, Krzychu z Landu, Celina Datkun, Pociągowo, Tomasz Kropek, Sandacz Trwa, Lechu jeden dziewięć osiem dwa i Neodymowy Kasta. Wasze pieniążki też właśnie zasiliły tutaj zakup leków dla Bartusia. Wielkie dzięki. No i to, i co, jaka to kwota wyszła z YouTube'a? Już patrzę na moją ściągę. No za... Uwaga, uwaga, rozejrzymy się w koło, czy nikt nie, nikt, nikt nie słucha. Ile Flaming zarabia, ile zarobiłem za sierpień. No nie jest to duża kwota, ale jest to trzysta dziewięćdziesiąt siedem złotych i czterdzieści osiem groszy. Tak więc to zasiliło kwotę na zakup leków dla Bartusia. No i co? No i to by było chyba wszystko. Zaraz teraz takie ogólne podsumowanie, żeby się nie powtarzać. W sumie z tych kwot udało się uzbierać osiem tysięcy sto pięć złotych i pięćdziesiąt osiem groszy.
Tak więc jest moc. E, za te pieniążki udało się sfinansować pięć dawek leków dla Bartusia. Tyle mogę powiedzieć. E, co jeszcze? No niestety wyniki nie są do, do, dobre. No, mówiąc krótko, organizm nie chce współpracować. No tak więc leki trzeba zażywać. Jedna dawka starcza na jeden miesiąc, a więc na pięć miesięcy. Tutaj Bartuś jest bezpieczny. Dzięki Wam. Co jeszcze? No jeszcze raz oczywiście w imieniu rodziców naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękuję. Eee, oni też byli mega zaskoczeni tym, tym wszystkim, tym co ja zrobiłem. Ale to nie o to chodzi, bo najważniejsze jest zdrowie, nie? Pieniądze szczęścia nie dają, no pieniądze pomagają tam żyć. Oby nam się wszystko ułożyło, także tak więc świetny spacerek po lesie. Jeszcze raz w imieniu Bartusia i jego ro, ro, rodziców dziękuję wszystkim. Eee, no i tak, no ja się bardzo cieszę, że ta akcja cieszyła się takim powodzeniem, że udało się to zakończyć. Była też to dla mnie jakaś taka presja, wyzwanie, e, sprawdzenie się, ale chyba naj, największą satysfakcję z tego ja mam, że e, <laughs> no, ta społeczność, która jest wokół, kan wokół kanału, e, no jest, no jesteście niesamowici, nie? Nie, nie spodziewałem się tego, że, że po prostu będzie taki odzew. Także jakoś po części jestem z tego, powiedzmy, mówiąc krótko, no, no dumny, tak, no, że prowadzę ten kanał i że przynosi to takie właśnie dobre uczynki, że tak powiem. No brakuje mi, mi słów, nie wiem co chcę po <laughs> powiedzieć, no ale właśnie to mówię tak od siebie, że no jest świetnie. No i tak to wygląda, no myślę, że wszystko powiedziałem, co chciałem powiedzieć, myślę, że powiedziałem. O nikim nie zapomniałem. Eee, no teraz z tego co wiem, no i co mogę po powiedzieć Wam, no to e, Bartusia, jak i jego rodziców jeszcze czeka ich niezła batalia. Dużo różnego rodzaju wizyt, zabiegów, badań, wyjazdów, bo to nie wszystko jest tutaj na, na, na miejscu, no wiecie o co chodzi, nie? To nie ma tak, że się weźmie lekarstwo i się czeka, się wyzdrowieje, tylko trzeba cały czas monitorować i, i, no i, no i, no i trzeba poświęcić na to bardzo dużo czasu i energii.
No i tak, no będziemy co pomalutku kończyć. Na pewno się będę powtarzał <laughs> jeszcze nie raz, że bardzo Wam dziękuję za to wszystko. Wszystkim osobom, które tutaj się w jakiejkolwiek formie przyczyniły. Ja mam za sobą też taki świetny spacerek w samo południe po lesie. Widzicie, jakbym wziął jakąś torbę, to jeszcze byłyby śmieci. Jeszcze by się na, na, nazbierało. No ale nie o tym, wiadomo, nie? Ile by się nie chodziło, zawsze coś się z lasu wyniesie. No i będziemy tak kończyć, no. Dziękuję jeszcze raz bardzo wszystkim za obecność w ten, na tej akcji, za aktywność, za, za tym, co pomagali. Dziękuję też tym, którzy nie przeszkadzali, nie bojkotowali. O, <laughs> tak mogę też powiedzieć. Dobra. Oczywiście zachęcam do łapkowania, do komentowania. Jestem szczęśliwy, wy jesteście wielcy. Dziękuję bardzo serdecznie jeszcze raz w imieniu rodziców Bartusia, w imieniu Bartusia. I do zaś.